Druga część najprawdopodobniej filmu, bo druga miejscówka. Z tamtego chyba zrobię jeden filmik, a z tego zrobię drugi. Zobaczcie, idę na miejscówkę. Mijam tutaj choinki, żeby ich nie uszkodzić. Nie jest to teren ogrodzony, więc można chodzić, tylko nie uszkadzać. Tutaj ostatnio było takie dwa gniazda po cztery sztuki. Najpierw znalazł Piotrek i widzieliście to bodajże, a nie pamiętam, w jakimś tam filmiku, jednym z poprzednich z grzybów tegorocznych, bo już ich parę weszło. Tak, zaraz wiem, że dostanę komentarz, że sapę, przepraszam, ale kondycji brak po, po kontuzji. O, zobaczcie, już jest pierwszy prawdziwek. Zobaczcie, jaki piękny. Tadam! Niestety nóż dałem Piotrkowi. Nie mam noża, więc je będę wyrywał. A później i tak Piotrek będzie zabierał grzyby. Także on sobie będzie je czyścił. O, zobaczcie, jaki piękny. Prawdzior jest pierwszy. Czyli po jednym dniu albo go przeoczyliśmy, albo tak szybko wyrósł. Zaraz tutaj rozejrzymy się. Tu był wtedy jeden. Pamiętam, tam gdzieś Piotrek, chyba gdzieś tu przy tym, znalazł cztery. Także zaraz zobaczymy. Ja tu znalazłem, ja tu znalazłem cztery. Oj, patrzcie. Jest i kolejny. Także mamy kolejnego prawdziweczka. Dobra, postawię tutaj wiaderko i tutaj pochodzę. Zobaczcie. Tu ktoś rozwalił pięknego prawdziweczka. Jakieś zwierzę musiało nadepnąć, bo widać, że jest świeżuteńki, tylko nadepnięty. Z tej strony to by nawet nie było widać. O, przepraszam, bo wam nie pokazałem. Z tej strony to by nawet nie było widać, że coś ma. Ale z tej jest ewidentnie widać. Tu mam resztki kapelusza, że jakieś zwierzę go kopnęło czy nadepnęło. Także jest trzeci. No tu Piotrka, Piotrka e, pozostałości po grzybach ostatnich, bo tu miał te cztery. Zobaczcie, ale mamy czwartego. Jest i kolejny wielki prawdziweczek. Zobaczcie, jaki ma korzeń. No wręcz fantastico. Także mamy kolejnego. Dokładnie tu muszę przejść tą miejscóweczkę.
O, tu Piotrek wtedy te cztery znalazł, tak jak dobrze pamiętam. Tu pod tymi krzaczkami. Tu tylko obkrojone. Oj, mamy następnego. Także mamy piątego, zobaczcie. Jaki pięknisty tam rośnie. Już go wyjmuję. Sekundka. O, zobaczcie. Dwa piękne grzyby. Ale ten był teraz. Zaraz się tutaj muszę bardzo dokładnie rozejrzeć. Bo pięciu już jest. No na pewno jest ich tu więcej. I widzicie, na maluteńkim kawałeczku. Wiadro stoi kawałeczek ode mnie, a ja spaceruję tylko w koło. Dobra, o, dwa kolejne. Zobaczcie, jakie piękne. O, tutaj trzy. Raz, dwa, trzy. Czyli jest już ich osiem. Wyjmujemy je. O, zobaczcie. Dwa kolejne. I jeszcze jeden. O taki. Także mam już ich osiem. Tam jest wiadro. Dobra, wkładam je. Opa. Mamy osiem. Tu były te, co znalazłem ostatnio. Także trzeba tu pochodzić i jeszcze poszukać. Może jeszcze jakiś wyskoczy. Nic tu więcej na razie nie widzę. O, jest następny, patrzcie. Jest dziewiąty. O, tu jest, już go wyjmuję. Opa! Pięknisty. Tu, patrzcie, przeszedłem. Jest dziesiąty. Też już go wyjmuję. O, jest dziesiąty. Dziewiąty i dziesiąty. Dobra. Jeszcze tutaj pospacerujmy.
Tu był wtedy ten jeden. Ostatni chyba, którego znaleźliśmy. Nie, ostatni to był tam dalej. Taki rozciapany, co go Piotrek znalazł. Ale tu był ten jeden, o tu jest jego korzeń. Także tu nic nie widzę. Rozejrzę się jeszcze. Nie widać. Nie myślałem, że coś jest. Tu były poprzednim razem. Nie wczoraj, tylko wcześniej. Dobra, przejdę tu trochę. Przejdę brzegiem tego młodnika, zobaczę, czy może tu coś jeszcze będzie. O, tu jest, tu jest wiadro. O, zobaczcie, mamy jedenastego maluszka. Jest jedenasty. Także jeszcze tu chwilę pochodzę. jedenaście prawdziwków już w wiadrze jest. Tu już szedłem, ale nie wszedłem tu w prawo. A teraz spróbuję, bo tu w tych krzakach też ostatnio się trafił jeden. Z tamtej strony, także muszę tam przejść. O tu zobaczcie, dwa kolejne. Tadam! Dwunasty i trzynasty. Dwa kolejne. Piękne, zrośnięte. Dwunasty i trzynasty. I cały czas się tu kręcę, zobaczcie. Wiadro jest tutaj. Najdalej odszedłem dziesięć metrów od wiadra. Żałuję tylko, że nie mam noża. No mówię, Piotrek nie wziął i dałem jemu. No tu jeszcze zobaczymy. Tu był ten ostatnio, ten duży gdzieś. Z tego co pamiętam. Ale dzisiaj już nic tu nie widzę. To pójdziemy jeszcze w tą stronę. Zobaczymy dalej. Może tu coś się pojawi.
A tu już się zmienia trochę las. Już nic tu nie będzie. To już widzę. Tu już by była rzadkość, bo jest dużo jagodzin. Pewnie się trafiają, ale sporadyczniej. No dobra, mam trzynaście sztuk. Nie poradzę nic. Dla mnie to liczba szczęśliwa. Jak się wystraszyłem, a to stanąłem na gałąź. Chciałbym znaleźć czternastego. Tak jeszcze, jeszcze zerkam wszędzie, ale nie widzę go. No dobra, mam trzynaście sztuk. Biorę już wiadereczko. Kieruję się do samochodu. Jak widzicie, ciągiem jest nagrane dziesięć minut filmu i w dziesięć minut tyle prawdziwków, trzynaście. No mówię, tu, tu jest ta rzeźnia jeszcze, co Piotrek zrobił wczoraj. Tak się rozejrzę jeszcze tu, bo może coś pominąłem, ale chyba nie. Znaczy na pewno coś pominąłem, bo to nie ma takiej możliwości, ale nie widzę teraz. Także kieruję się do samochodu. Za chwilę będę, bo jest bardzo blisko. Zobaczymy, ile ma Piotrek grzybów, ile ja mam, mama ja. Piotrek sobie przebierze i zobaczymy końcówkę grzybobrania kolejnego. Także dobra, idę do samochodu. Zobaczcie, jesteśmy tutaj z Piotrkiem. Jest podsumowanie dzisiejszego grzybobrania. Piotrek ma tyle tych przebranych z początku. Tu są te nieprzebrane, które sobie musi przebrać. Te trzynaście, co znalazłem, te dziesięć minut. Także jest pięknie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Z tym gościem na grzybach.